Witam, dzisiaj się zajmiemy pozycją Kiba-dachi, nazywaną pozycją jeźdźca. No ona, wygląda ona w ten sposób. Palce są skierowane tutaj e, do przodu, do Was, prawda? Kolana ugięte obydwa pod tym samym kątem. Dystrybucja środka ciężkości dokładnie identyczna na każdej nodze. I o ile często w dojo będziecie wykonywać w ten sposób ciosy, to nie jest to frontalna pozycja, tylko boczna. W walce wykorzystywana jest w tej manierze. Tutaj ja nie powinienem też pochylać się do przodu, ani wypychać bioder, tylko stać w ten sposób. Kiba-dachi możemy poruszać się na kilka sposobów do przodu, ponieważ tutaj musimy obrócić ciało, bo jesteśmy zupełnie bokiem, albo w ten sposób, tu i obracamy się jakby przez pierś, czy to zrobię w ten sposób, czy bardziej po łuku, o tak. Nie ma to znaczenia, mechanizm jest podobny. Możemy też przez plecy się obrócić w ten sposób. Tego typu stawianie kroków przez pierś albo przez plecy przygotowuje nas do technik obrotowych tak naprawdę. Kiba-dachi jest pozycją, która faworyzuje użycie przedniej kończyny dolnej i przedniej kończyny górnej, prawda? Nie za bardzo możemy tutaj zadać cios tylną ręką, chyba że przestawimy nogę. Tak samo kopnięcie by było utrudnione. Ale spójrzcie. Swobodnie mogę użyć tutaj lewej ręki, lewej nogi, a z racji, że stopy mam w jednej linii i ustawione jestem już bokiem, a nie trzy czwarte skręcone, tak jak w Zenkutsu Dachi, mogę bardzo łatwo wykonać również wszystkie techniki obrotowe. Także jest to ogólnie przydatna e, pozycja, ale do szczególnego użycia. Jest to pozycja boczna, tak jak mówiłem, przynajmniej jeśli rozpatrujemy ją pod kątem kumite. Pod kątem kata, czyli form, jest równie ważna, ponieważ jest swojego rodzaju modułem długości pozycji.
Zaraz wyjaśnię. Tu jest Kiba-dachi, prawda? Nogi są równo obciążone, rzut środka ciężkości jest tutaj, równo pomiędzy nogami. W ten sposób. Jeśli przesunę tą nogę tak i przesunę środek ciężkości ku tylnej nodze, mam kokutsudachi, ale jest to pozycja o tej samej długości zasadniczo. Jeśli przesunę nogę w bok i znowu przerzucę środek ciężkości do przodu, ugnę przednią nogę, mam zenkutsudachi. Szczególną odmianą jakby pozycji Kiba-dachi jest pozycja shitodachi. W przeciwieństwie do Kiba-dachi palce powinny być skierowane na zewnątrz i napięcie w nogach powinno być nie utrzymane do środka, tylko lekko na zewnątrz. Tego typu pozycja jest typowa dla takich styli jak goju-ryu. Długość pozycji, wszystkie podstawowe parametry są dokładnie identyczne.